Cześć, witam wszystkich w małej transmisji na żywo. Odnośnie targów HRD Innovations Expo 2019, które już mamy 1 października w Warszawie. I w związku z tym, że w programie jest też moje 90-minutowe wystąpienie, moja sesja dotycząca rentowności szkoleń i oceny rentowności szkoleń, no to pozwoliłem sobie tutaj bezpośrednio na linii w ramach transmisji powiedzieć trzy słowa, o czym będzie, no i oczywiście serdecznie, gorąco wszystkich zaprosić do spotkania ze mną. Jak to z tą oceną rentowności szkoleń, z tym wyliczaniem ROI w szkoleniach jest? Zasadniczo jest to mega trudne, mega skomplikowane i czasochłonne działanie. Co więcej, wydaje się, że to jest taka fanaberia rynkowa, tak liczmy ROI, liczmy ROI, tak naprawdę właściwie kto na tym korzysta? Wydaje się też, że mamy bardzo mało praktyki, tak? Która firma to robi, a czy ktoś słyszał o jakimś policzonym ROI w szkoleniach w Polsce? Nie ma do tego metod, nie ma do tego narzędzi, tak naprawdę nic na ten temat nie wiemy, to jest takie bujanie w obłokach. W dodatku jest jeszcze też tak, że jeszcze od biedy w szkoleniach twardych, gdzie są mierniki, gdzie jest łatwo, no to tam można sobie to jeszcze jakoś wyobrazić, tak? Ale co zrobić z oceną rentowności w szkoleniach miękkich? Komunikacja, przywództwo, asertywność, czy cokolwiek tam innego jest w tych kompetencjach społecznych. No tam tego ROI się po prostu już nie da policzyć. To jest, jak tam znaleźć mierniki i w ogóle to jest abstrakcyjne. A najgorsze jest to, że tak naprawdę właściwie nie wiemy po co, tak? No, jakaś robota, staramy się, niby to jest profesjonalne, ale tak naprawdę jakie mamy korzyści z tego, że popełniliśmy wysiłek sprawdzenia, czy szkolenie od strony ekonomicznej było inwestycją. Przecież jest wiele szkoleń, które tak naprawdę przede wszystkim mają być miłe, atrakcyjne, ciekawe, inspirujące dla ludzi, dostarczać im kompetencji, odpowiedzi, ubogacać ich, tak, rozwijać ten kapitał ludzki i tyle. Jeśli takie stwierdzenia słyszysz w swoim środowisku, od innych ludzi i masz taką <laughs> wewnętrzną niezgodę w sobie na to, że no nie myślę w ten sposób, albo nawet i ty myślisz w ten sposób, ale gdzieś tam z tyłu głowy masz takie przeświadczenie, taki cichy głosik, że może to wcale tak nie jest <laughs> z tym liczeniem ROI, no to zapraszam Cię na spotkanie ze mną, ponieważ w te 90 minut będziesz miał okazję dostać ode mnie co najmniej kilka rzeczy, albo właściwie nie tyle dostać ode mnie, co sobie samemu skorzystać i wziąć na tym spotkaniu.
Jeśli jesteś pracownikiem działu szkoleń odpowiedzialnym za procesy szkoleniowe, jeśli jesteś menedżerem w mniejszej organizacji, który po prostu dba o rozwój swoich ludzi, chce o to zadbać, myśli ekonomicznie, kasa, wyniki, liczby są dla niego ważne, albo jesteś trenerem biznesu, który żyje ze sprzedaży swoich usług szkoleniowo-rozwojowych i też chciałbyś mieć jakieś po prostu dowody w sprawie, że twoja robota, twój wysiłek, twoje kompetencje, rzetelność podejścia nie jest tylko taką przygodą turystyczno-intelektualną, ale jest właśnie czymś, co wpływa na rezultaty organizacji, która kupuje od ciebie usługi i potrafisz jeszcze w dodatku to jakoś oszacować, masz dowód w sprawie, że twoja robota była sensowną inwestycją w organizacji, to zapraszam Cię na to moje spotkanie, bo minimum, co Ci mogę tam dać, to na pewno na 100% świadomość, jak to naprawdę jest z tym szacowaniem ROI. Dowiesz się, co jest możliwe, co jest niemożliwe, co jest mitem rynkowym, a co jest prawdą na temat ewaluacji na tym poziomie. Oczywiście dostaniesz ode mnie też proces uporządkowany, pewną metodykę podejścia i narzędzia, bo faktycznie taki content został przygotowany na to wystąpienie. Ale my wiemy, że same narzędzia, jakiś nawet proces, tam schemat, to jeszcze trochę za mało, tak? Może to fajnie wyglądać, może być spójne, logiczne, pewnie jest, no ale przełożenie tego mimo wszystko na praktykę swoją własną, na swoje realia, albo swojej organizacji, albo na swoje praktyki, kiedy realizujemy projekty z perspektywy trenera, to jest jeszcze inna sprawa. W związku z tym na pewno na spotkaniu będą też przykłady, konkretne case'y i dyskusja, bo jednak mimo wszystko, oprócz tego, co tutaj jest na ten temat, a jest tego dosyć dużo, no będzie kilkanaście, kilkadziesiąt osób dodatkowo i myślę, że suma tych doświadczeń, które będą zgromadzone na sali, jest jeszcze większa niż to tu, a więc będzie możliwość też posłuchać, co inni wiedzą, myślą albo spróbowali w tym zakresie też. Taka dyskusja jest tam przewidziana i myślę, że tam możesz też znaleźć sporo inspiracji, a nawet konkretnych kontaktów do kogoś, kto Twoim zdaniem może Ci podpowiedzieć, czy podzielić się takim doświadczeniem już nawet poza spotkaniem. Minimum to, co ode mnie dostaniesz, nawet jak sobie pomyślisz tak, ROI, szkoleniach, no mimo wszystko jakoś tam mnie nie przekonuje, nie jestem pewien, albo w ogóle myślę, że to nie jest ten moment, to nie jest ten etap, to minimum, co ode mnie dostaniesz, to dostaniesz uporządkowaną metodykę do zarządzania projektem szkoleniowym, który jest nastawiony na te rezultaty biznesowe. Czy ma być więcej niż przygodą atrakcyjną na sali, a nie ma być kosztem, tylko ma być jednak inwestycją, więc ma dawać pewien wzrost, pewien zwrot, To tu dostaniesz na pewno ode mnie konkretną podpowiedź, konkretną metodykę działania z narzędziami do zarządzania procesami szkoleniowymi efektywnymi biznesowo. Czy sobie ostatecznie policzysz ten wskaźnik ROI, czy nie, decyzja jak zawsze <laughs> należy do Ciebie. Dlaczego mogę sobie pozwolić złożyć tą obietnicę? Dlaczego warto się spotkać ze mną? Jest wielu pewnie fachowych konsultantów, trenerów na rynku, którzy również być może zajmują się tą dziedziną. No może dlatego, że zajmuję się zarządzaniem ludźmi jakiś ćwierć wieku zawodowo, a może dlatego, że prawie dwie dekady ostatnie to jest taka dedykacja czy skupienie się właśnie na tych kwestiach związanych z efektywnością biznesową szkoleń. Może dlatego, że oprócz doświadczeń HR-owych, gdzie pracowałem jako HR manager, czy po prostu jako pracownik biura kadr i szkolenia, mam też bardzo dużo doświadczeń menedżerskich, szczególnie z tych szczebli top managementu, tak, jako prezes zarządu różnych spółek prawa kapitałowych, prawa handlowego, czy nawet spółek Skarbu Państwa, gdzie no jednak mimo wszystko ta optyka jest, cokolwiek by nie mówić, bardzo mocno skoncentrowana na liczbach, kasie, wynikach, rezultatach. I szkolenia no, zajmują taką przestrzeń, gdzie jeśli nie ma jasności w sprawie, to jest duży opór i duża wątpliwość. Wiem, jak to wygląda od strony również przedsiębiorcy, który na szkolenia dla siebie, dla swoich ludzi, z którymi współpracuje, dzisiaj w organizacji rozproszonej. No jednak nie jest łatwo te pieniądze wydać i zanim podejmę tą decyzję, to mam pewien konkretny schemat myślenia, który jest bardzo przydatny, kiedy rozważamy taką możliwość policzenia ROI. Tak, ja sobie osobiście <laughs> zawsze szacuję ROI, uwaga, przed wydaniem pieniędzy, nie po. Ponieważ zanim wydam pieniądze, to chcę wiedzieć, że na 95% to szkolenie mi się na pewno zwróci i to wielokrotnie, bo dopiero wtedy podejmuję decyzję. To jest typowe dla małych i średnich przedsiębiorstw, ale ten sposób myślenia jest też typowy dla HR biznes partnerów, czy dla większych organizacji, które po prostu też mają taki imperatyw biznesowy, żeby tak myśleć. Może też dlatego warto spotkać się ze mną, że jestem autorem konkretnej metodologii, która jest do tego uszyta, do tego przystosowana. Co więcej, metodologii, która została wdrożona, wykorzystana w wielu organizacjach, kilkudziesięciu, przestałem to już liczyć, a więc jakby jest sprawdzona w boju, mamy też odpowiedzi na pytanie, kiedy to działa i co działa, kiedy nie działa, bo oczywiście nie wszystko jest idealne i ten świat szacowania rentowności absolutnie też nie jest idealny. Także wydaje się mi, że mam wszystko to, co potrzebujesz na spotkaniu z ekspertem, bo na pewno takim ekspertem w tej materii jestem. W wielu obszarach nie jestem ekspertem, ale akurat w tym faktycznie jestem ekspertem, zajmuję się tym i na pewno mnóstwo rzeczy wiem i chętnie dzielę się tą wiedzą, jestem otwarty, więc możesz przyjść na spotkanie, wyssać ze mnie wszystko, co chcesz wiedzieć na ten temat, również przed, po, przerwy nie będzie, bo to jest spotkanie 90 minutów. A gdybyś nadal miał wątpliwości, czy warto spotkać się z takim gościem jak ja, to jeszcze mam mały jeden taką podpowiedź. Słuchaj, jest taka książka na rynku. O, tu wiem, że odwraca niestety kamera w drugą stronę. Kompendium zarządzania szkoleniami. Mojego autorstwa, praktyczny przewodnik po inwestycjach w rentowność kapitału kompetencyjnego. Nigdy nie pamiętam tego tytułu dokładnie, ale generalnie to jest książka dedykowana do tego obszaru, więc jak rozważasz przyjść na spotkanie czy nie, przy 90 minut, duża inwestycja, to zobacz, nie jest taka gruba, da się ją przeczytać w pociągu z Krakowa do Warszawy albo w drugą stronę tego typu relacji. Nawet nie namawiam Cię tylko, żebyś ją czytał od deski do deski, bo być może to jest bez sensu, ale przynajmniej przekartkuj i co ważne, na końcu tutaj na ostatnich stronach znajdziesz kilkanaście narzędzi dedykowanych efektywności biznesowej szkoleń i spróbuj sobie przede wszystkim te narzędzia zobaczyć, bo w tym momencie będziesz naprawdę w stanie rozpoznać, z jakim szaleńcem masz do czynienia i czy warto poświęcić swój czas, żeby się z nim spotkać osobiście i osobiście mu zadać pytania dotyczące rentowności szkoleń. Także zapraszam Cię na to spotkanie. 1 października, Warszawa. Odsyłam Cię na stronę, tu nie będę podawał żadnych linków, ale nawet sobie kliknę tutaj podpowiedź. HRD, jak Human Resources Development, hrdexpo.pl. Bardzo prosty adres. Na tym adresie masz program. W programie na pewno znajdziesz moje nazwisko, Paweł Kopijer. I-J-E-R. O, takie dziwne nazwisko mam. I tam na pewno można się zapisać na mój warsztat. Ilość miejsc na pewno jest limitowana, więc pewnie kto pierwszy, ten lepszy. Impreza już jest niedługo po 1 października. Zachęcam się, że impreza jest naprawdę zacna i fajna, a na mnie to już wiesz, o czym się dowiesz, wiesz, co dostaniesz, więc powodzenia i mam nadzieję do zobaczenia.